Dzień dobry Państwu. Ostatnie kilka godzin handlu na głównej parze walutowej minęło nam na lekkim wzroście wartości pary euro U S D. Obecnie wyceniana jest ona na jeden trzydzieści pięć i pięć. Na gruncie analizy technicznej nadal znajdujemy się w trendzie wzrostowym zapoczątkowanym siódmego listopada bieżącego roku. Ponadto podaży nie udało się przebić wsparć w postaci wspomnianej linii trendu wzrostowego oraz zniesienia FIBO w okolicach poziomu jeden trzydzieści pięć. Dziś w kalendarzu mamy, mm, nie mamy ważnych figur makroekonomicznych. Poznamy tylko odczyt o inflacji producenckiej ze strefy euro za październik. Jedyna, jednak będzie to odczyt o ograniczonym znaczeniu, a kupujący walutę skupią się zapewne na innych segmentach rynku finansowego, doniesieniach szerokiego rynku oraz analizie technicznej. Dzisiejszą sesję rozpoczynamy od lekkiego umocnienia złotego. Dolar kosztuje trzy zero dziewięć P L N, zaś euro cztery dwadzieścia. Dziś nie mamy danych z naszego, y, kraju, więc kupujący złotego przy swoich decyzjach skupią się przede wszystkim na kwotowaniu głównej pary walutowej. Dodajmy, że rentowność polskich obligacji dziesięcioletnich na chwilę obecną wynosi, e, cztery i pół procent. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.